Cześć. Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś znowu bieganie. Eee, no jest taki plan, żeby wybiec dzisiaj wyżej niż ostatnio. No, także trzeba się postarać i tutaj <clears throat> mocny podbieg przede mną, ale mam nadzieję, że dam radę i uda się. Także lecimy. Udało się wybiec. Jestem na Palenicy, sześćset osiemdziesiąt osiem metrów. Co prawda miałem biec na Kopany, no ale to już rzut beretem. Ale może dzisiaj ze względu na czas już nie pobiegnę dalej. A myślę, że to jest bardzo fajny cel. Udało się go zrealizować. Jak możecie słyszeć, to tętno trochę skoczyło. Ale to dobrze. To dobrze, że tętno skoczyło, bo tak powinno być.
Jestem właśnie na Palenicy i obczaiłem tutaj na mapie takie miejsce. Kurhan Słowiański. I tak naprawdę nie byłem tu jeszcze. Nie wiem, co to jest za kurhan, no ale postanowiłem to sprawdzić i zajrzeć w to miejsce. A może coś ciekawego zobaczę. Także idę obczaić kurhan. A, czyżby to był ten kurhan? E, nie wiem, nie wydaje mi się. Troszkę może można by było pomyśleć, że to jakiś kurhan, ale chyba nie. Po prostu ktoś sobie tutaj e, urządził miejsce na ognisko. Ale rzeczywiście wcale się nie dziwię, bo widok jest naprawdę piękny. Także polecam wam tutaj wybiec na Palenicę szlakiem niebieskim e, od zapory, bo naprawdę widok cudny. Jest przepiękny widok na Jaworze, na Jasienicę, na Bielsko, e, nawet na Goczałkowice. E, nie wiem, czy to widać w kamerze, ale tam w oddali widać właśnie zbiornik goczałkowicki. Tu na lewo Skoczów. Świetnie, no piękne miejsce. Tam na prawo, ale za drzewami widać Beskid Mały. Także warto było się spocić, zmachać i, i puls trochę podnieść, żeby tu wbiec i no i ten widok zobaczyć po prostu. Zachwycałem się widokami, ale na mnie już czas. Zbiegam z powrotem w stronę szlaku i w dół do zapory. Chciałem odpalić go portal, żeby sprawdzić, czy, czy tu na dół prowadzi jakieś, jakiś skrót. No ale niestety coś się wykrzaczyło, nie chciał się odpalić. W ogóle zasięg, zasięg tu jest słaby. Mapy C Z też się nie udało odpalić. No więc stwierdziłem, że no nie będę ryzykował tam zbiegu w dół, bo nie wiem, czy tam jest ścieżka jakaś, czy musiałbym się przedzierać przez gęstwinę, więc biegnę po prostu w dół z powrotem niebieskim szlakiem, tak jak biegłem tutaj.
To będzie najbezpieczniejsza opcja w tym wypadku.